<laughs> Cześć, witam w tutorialu gitarowym, chyba stworzonym przez Drwala Anonima. Dostaję mnóstwo maili od moich znajomych. No dużo maili dostaję. I w tych mailach pytają mnie, co ja zazwyczaj robię. Więc no, wspominam, że gram na gitarze, tak? I ostatnio dostałem maila, zaraz sprawdzimy od kogo. Oj, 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 oj. Pisze siedmioletni Kubuś z Gliwic. Siedmioletni Kubuś z Gliwic chciałby się dowiedzieć, jak kostkujemy na gitarze. W związku z tym, specjalnie dla Kubusia, z dedykacją dla Kubusia z Gliwic, przedstawiam tutoriala kostkowanie na gitarze przez Drwala Anonima. Więc dzieci wszystkie siedzą, oglądają. Poproszę kość. Patrzcie, dzieci, to jest kość. Kiedyś była w ptaszku, który był kurczaczkiem, który chodził po podwórku, robił gle, gle, ale go zabili, zjedli i dzięki temu mamy tą kostkę. I tą kostką, dzieci, będziemy... Dzisiaj jest pierwsza lekcja kostkowania. Kostka służy do grania, można nią grać akordy. Bierzemy kostkę i uderzamy nią w struny. Otrzymujemy piękny dźwięk akordu gitarowego. Naprawdę, to działa. Zobaczcie, biorę kostkę i uderzam. Teraz pokażę wam, jak robią to gwiazdy, które grają na scenie i normalnie grają jakieś takie, o, grają koncerty na wielkich stadionach. One robią to tak, stoją i robią. I dalej wtedy to wszystko wybrzmiewa, to jest robione oczywiście wszystko kością. Tutaj każdy gitarzysta ma swoją ulubioną kostkę, niektórzy lubią grubsze, niektórzy lubią cieńsze. A ja lubię właśnie o taką, można grać z dwóch stron. O proszę, tutaj niech Państwo zobaczą, jest tak ładnie wyprofilowane, że można nawet nią robić slajdy po strunach. Normalnie piękność. A teraz pokażę Wam, jak się robi podwójne kostkowanie. Otóż bierzemy kostkę i robimy tak, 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 tak. Polega na tym, żeby uderzać dwoma stronami kości o struny. Czyli robimy tak, tak, tak. Otrzymujemy piękny dźwięk. Dziękuję, dzieci, to była pierwsza lekcja z Drwalem Anonimem, tutorial gry na gitarze, kostkowanie. Dziękuję. Zobaczymy się może kiedyś w jakichś przyszłych odcinkach. W następnym odcinku zajmiemy się mailem od... A, zobaczymy od kogo. Nie wiem, może ktoś do mnie jeszcze napisze. Pamiętajcie, wchodźcie na drwalanonim.pl. Dziękuję. Pa, pa!